Jak odwołać testament? Testament możesz odwołać na dwa sposoby. Pierwszy to sporządzenie nowego testamentu. Przykład. Sporządziłeś testament i do całości spadku powołałeś swojego syna. Po 5 latach zmieniasz zdanie i postanawiasz, że dziedziczyć ma córka. W takiej sytuacji sporządzasz nowy testament i w tym nowym testamencie do całości spadku powołujesz córkę. W tym nowym testamencie możesz zaznaczyć, że odwołujesz testament poprzedni albo że odwołujesz wszystkie wcześniej sporządzone testamenty, ale nie jest to konieczne. Liczy się sama data sporządzenia testamentu, a testamentem późniejszym odwołujesz testament wcześniejszy. Drugim sposobem odwołania testamentu jest fizyczne zniszczenie dokumentu, na którym, czy też kartki, na której sporządziłeś ten testament. Możesz przekreślić tekst testamentu, możesz zamazać swój podpis albo po prostu porwać tę kartkę. Ten sposób odwołania testamentu nie jest jednak możliwy w sytuacji, w której sporządziłeś testament w formie aktu notarialnego. Dlaczego? No, otóż dlatego, że oryginał tego testamentu, czyli akt notarialny obejmujący ten testament, znajduje się w kancelarii notarialnej, a ty dysponujesz tylko wypisem tego aktu. Zniszczenie wypisu niewiele da, bowiem oryginał zostanie w kancelarii. Po twojej śmierci spadkodawca, który jest wskazany w tym testamencie, może zwrócić się do notariusza o wydanie wypisu, kolejnego wypisu i na podstawie tego wypisu przeprowadzić postępowanie spadkowe w istocie rzeczy wbrew twojej woli. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.